Da fuck. To jest bardziej wkurzające i irytujące niż są Beliar. Da fuck. Ej, ej, ej.
Masz za sobą długą drogę, pielgrzymie.
Mam nadzieję, że nie przybyłem na próżno.
Tak długo jak zamierzasz wspomóc naszą społeczność, żadna droga nie będzie przebyta na próżno. Odwrotnie, każdego, kto dla nas pracuje, hojnie wynagradzamy. Złotem, sławą i znajomością mrocznej magii.
Brzmi całkiem nieźle. Jakim szacunkiem cieszę się w twojej grupie?
Nikt nie ma wątpliwości, że poczyniłeś określone starania dla naszego dobra. Ale do tej krainy przybywa wielu obcych. Niektórzy stają się naszymi gośćmi, inni wrogami. Zabijają naszych pobratymców i kradną nasze złoto. Ostatnio coś takiego wydarzyło się tuż pod miastem. Splądrowano oazę.
Czego możesz mnie nauczyć?
Sztuki mrocznej magii.
Nie jesteś na to gotowy.
<laughs>
Przekaż mi całą wiedzę czarnych magów.
Dzięki tej wiedzy zaklęcia Beliara będą jeszcze potężniejsze. Rzucaj je w imieniu Beliara, a sam będziesz symbolem jego potęgi.
Alright.
Dalej. Dobrze.
No. Już trochę tych punktów mamy. Zawsze mnie ciekawiło, co się stanie, jak tam spadnę. A jakoś nie mam odwagi tam skoczyć. Ale okej. No już trochę się nauczyliśmy. Już mamy ponad 200. Więc może czas wyruszyć dalej. W świat. Ale najpierw okradnijmy ich. W sensie... Idziemy na dół. Tu nic nie ukradnę. Ale tu już tak. Solid metalowy kufer, metalowy kufer. O.
Nieciekawe.
Dupa.
Dobra. Trzeba wracać. Myślałem, że coś powie. Tak przylagowało, że już myślałem, że o nie, wykryli mnie. A czy nic? No okej, mi to pasi. Mi to pasi.
Lepiej będzie, jak nie będziemy ze sobą rozmawiać.
Aha. Dobrze, jak wolisz. Mi to lotto. Dobra, pogadajmy z tymi koczownikami.
Jesteśmy ludem wybranym.
Tam z oazy.
Władza dla Beliara, a jego królestwo nastanie i zadrżą ci, ku którym skieruje swój gniew.
W sumie, czekajcie. A, sorry.
Więc zapłać złotem, bo inaczej zapłacisz krwią.
Czemu 95? Czego jeszcze nie zrobiliśmy?
Beliar nie zna litości.
A dobra, kij z tym.
Dla słabych nie ma zmiłowania, tylko ból i śmierć. Ale ci z was, którzy obracają pieniądzem, muszą płacić daninę. Bo czymże jest złoto w obliczu nieuchronnego gniewu Beliara?
Ile kas straciłem? Trochę. Ale też dużo zyskałem. Moje czary są coraz potężniejsze. A nawet, czekajcie, zobaczę sobie, co daje. Zaklęcie magii przywołania stają się bardziej skuteczne, zadają niemal dwukrotnie większą szkodę i działają półtorej razy dłużej niż zwykle. Okej. Regeneracja many 250, ja mam 214. No to jeszcze się popracuję. Ale to już mogę. A ty co? O, tej walki kosturem. Nie wiem, kto mnie nauczy. Ale okej. O, tu nic, tu jeszcze tam. To najważniejsze są. <clears throat> Ale to nic. Później wiecie co, wrócimy na chwilę. To się jeszcze burzy. Tam jest taki gnój. Okej. Będzie na sel. Banał.
Krokodyl. Aha, to tą skórę sobie zostawimy. Ona jest so awesome i rzadka jest strasznie. Znaczy no, jest jedno jeszcze miejsce, które w sumie trudno się dostać. Ale da się dostać. I jak poprzedni raz nagrywałem Gothica trójkę, to znalazłem przez przypadek to miejsce. Więc nie jest problem znaleźć. Napijmy się miksturki. Okej, ale możemy już iść. Go, go to oaza, go, go to oaza. Okej, kamienna pokrzywa. Benito. Ciśnijmy dalej. Czekajcie, przemiany, aha, to jest przywołanie. No to to jest magia Beliara. To by się przydało i to by się przydało. W sumie to Armia Ciemności. To się nauczy gdzieś, kiedyś. Zobaczymy. Na razie pędźmy do oazy, do oazy pędźmy se, bo my tutaj napieprzamy. Coś tam dalej było, ale ja nie pamiętam co. Alright. Robacki wyginęły. Ciutek z moją pomocą, ale wyginęły. I to się tylko liczy. O, coś laguje. Okej. Czekajcie tam. Bo nie tu. Czy wiem, że z którejś strony nie było? O, to tutaj jednak.
Koczownik, koczownik.
Hej, jestem Knut, a to moi ludzie.
Czym się tu zajmujecie?
Nie uznajemy żadnej władzy i bierzemy, co nam się podoba.
Więc jesteście bandytami.
Wolę określenie wolni strzelcy. My zajęliśmy tę oazę przy pomocy koczowników.
I co? Macie jakieś plany?
Myśleliśmy o ataku na Bakaresh, ale to odrobinę przerasta nasze możliwości.
A co jeśli razem zaatakujemy Bakaresh?
Nie mówisz chyba poważnie, co? Widzisz, to nie jest byle wioska czy oaza. To Bakaresh, święta siedziba asasynów. Pełno tam najlepszych wojowników, czarnych magów.
I łupów.
Tak, to prawda. Taka okazja nadarza się tylko raz w życiu. Ale to bardzo niebezpieczne. Jeśli mamy zaryzykować, lepiej się dobrze przygotujmy.
Więc jak, wchodzisz w to?
Sam chyba nie podejmę takiej decyzji. Zresztą i tak nie mogę nic zrobić bez mojego wspólnika.
Oj.